Cześć! Cześć, tu Edek i dzisiaj pogramy w Terrarię. Zapraszam do oglądania. Tun, trun, trun. Więc tak, na początek może zabijemy trochę slime'ów. Dawno... O Jezu, jak dawno nie grałem w Terrarię. Um, osoba na Skype'ie, proszę się zmutować. To jest prośba do mister Squareka, z którym przed chwilą gadałem i nie chce dać sobie muta. Dobra, ile mam już tego? Mam trzy... Trzy żelu, czyli teraz mus, teraz pościnam trochę drewna. Idź slime, won. I tak, pierwszy odcinek, ta te z Terrarii miałem nagrywać z moim kolegą, ale umówiłem się z nim do nagrywania, ale on, oczywiście on się nie zjawił, więc pierwszy odcinek będzie bez niego, a następny już się postaram, żeby były z nim. Więc to będzie... Yy, ja będę serwer chyba stawiał, bo nie wiem, czy jego internet utrzyma, w sensie komputer albo też internet. Więc to ja będę utrzymywał serwer i będziemy grali na tym save'ie, co teraz ja gram. Więc to nie będzie takie, jakby to nazwać, trudne do zrobienia, bo tam już stawiałem serwery i takie różne. I to nie będzie... I z nim już się trochę ogarnąłem, ale nie wiem, jak on będzie z mikrem. To, to jest już dotyczące jego sprzętu. I nie wiem, jak on to zrobi, żeby było go dobrze słyszeć i żeby nie szumiało. I ogarnąłem już, jak się nagrywa z kimś, żeby był głos jego i mój. Uży e, ściągnąłem progr... E, jak to nazwać? Plugin do Skype'a, Palamana, coś takiego? Palamana. E, że mogę nagrywać rozmowy i, i to jest tak samo jak w Audacity. I będę to montował z, e, z obrazem i nie wiem, czy on będzie też sobie nagrywał ten filmik na swój kanał, czy nie. Ale chyba myślę, że powinien, będzie chciał, ale nie wiem. Mm, dobra, trzeba się ogarnąć, bo zaraz noc. Dobra. Co jeszcze dotyczące... A! Yy, dzisiaj mamy dwudziestego drugiego grudnia, czyli to jest jeden yy, dzień po niby kataklizmie, którego nie było, bo pani babcia z Radomia, yy, jak to było na Kwejku, wzięła, wystawiła rękę przed kometę i ona nie walnęła w nas i powinniśmy jej tak bardzo podziękować.
I to za tym, żeby jej podziękować, to piszcie w komentarzach: jestem za babcią z Radomia, dajmy jej kilo, e, litr Zbyszka czy coś takiego. No i tak sobie można by z te, teraz jeszcze dotyczącej tej pani z Radomia. To jest bardzo dziwna sytuacja, bo y, może oglądaliście, może nie, filmik z y, Wigilii z Radomia i była taka babcia, która y, wyciągała rękę po Zbyszka i teraz każdy z niej już kręci bekę. I nie wiem dlaczego, ale niektóre, niektóre, nie wiem, memy czy coś są bardzo śmieszne i dobrze wymyślili. Więc ja tam nic nie mam przeciwko, ale nie wiem, jak ta babcia się teraz czuje. No. Dobra. Co tam jeszcze? A tak w ogóle mam coś wam powiem na koniec filmiku. I to będzie dotyczące przy, y, nadchodzących świąt, y, dni. I, i to będzie, nie wiem, czy wam... Nie wiem, czy wszyscy obchodzą te święta, bo wiem, że niektórzy są innej religii, nie będę się mieszał do tego. Czy ktoś jest, nie wiem, ktoś wierzy w, w jest Hindusem czy coś, ale... Ale znając życie, Polacy to chrześcijanie, więc to będzie odpowiednie. No i yy, tak w ogóle yy, na czas patrzy mister Squarek i jak mnie pomyli, to go nie wiem, co mu zrobię. Ale no. <clears throat> Dobra, trzeba się wziąć za chatę jakąś. Craft. <clears throat> Dobra. Więc tak. A tak w ogóle ten e, odcinek z Terrarii miał się pojawić już w piątek, miałem nagrywać go z Sepkiem, ale oczywiście pytałem się go, że kiedy ma czas, on powiedział, że zawsze ma czas, więc spytałem się go, czy y, możemy nagrać w nas y, w piątek. I on zgodził się, ale oczywiście jak, jak na niego on nie przyszedł. Więc to jest trochę, nie wiem, trochę z nim tak y, dziwnie będzie z nagrywaniem, ale może się uda w końcu jakiś odcinek nagrać.
Dobra. No Jezu. Eee, tak w ogóle. Weźcie, napiszcie mi w komentarzu, e, czy pozwolicie mi wziąć e, jedną rzecz, w sensie hack, z mojego save'a, żeby e, na przykład jak będę budował coś, żeby, e, żeby mógł się łapać czegoś, czy jakieś różne jaskinie. Mm, żeby ten, żeby na przykład teraz, że jak spadnę, to żeby nie budował. To jest jeszcze zależy od was, bo nie będę, bo nie chcę robić tego tak jakby tak bez waszej wiedzy, żebyście później nie było, nie było hejterów, jak oczywiście, jak zawsze hejterzy. Ech, kurczę. I żeby nie było, o, respisz sobie tą rzeczy, czy coś takiego. Nie, ja wolę się z wami to uzgodnić i mieć święty spokój później. Dobra, idzie noc. Hmm, trzeba to te... Aha, dobra. To... Dobra. <clears throat> Co... Mm. Może pojawi się seria z Minecrafta, ale muszę trochę go ogarnąć. Ten, zrobiłem już sobie Mineshaftera, więc już będzie spoko, mam swojego skina i te różne. I teraz powinno już dobrze iść, może nakręcę jakiś, nie wiem jak to nazwać, yy, jaki, jakąś serię z jakiegoś serwera czy coś, albo ja może postawię serwer. No jakaś ten domek mi nie wyszedł, ale dobra. Zaraz się. <clears throat> A, sorry, że będę tak czasami tak e, kaszlał, bo jestem trochę przeziębiony i wiecie jak to jest. Więc trochę będzie trudno, ale postaram się tak nie robić za często. Hejterzy. A waszym... A, mam pytanie do was. Czy waszym zdaniem powinno się usunąć wszystkich hejterów, którzy e, coś e, hejtują pod różnymi filmami? Jeśli jesteście na tak, to, nie, to ja napiszę komentarz, kto za hejterami, to tak, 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 nie, e, lubię to jest, żeby hejterzy zostali, a nie to, żeby ich usunąć czy coś. E, dobra.
E, mi, e, mister Squarek, ile już nagrywam filmik? Zaraz, przepraszam. A, dobra, dzięki, dzięki. A, zaraz. Coś muszę sprawdzić. A, e, do, e, mi napisał Squarek, że mam powiedzieć o nowym tle, które mi e, zrobił i bardzo mu dziękuję, oczywiście. Oczywiście on mnie słyszy, ale to nie będę, bo mi napisał, że no. I, i tak w ogóle ten filmik, który się pojawił już o nowym tle, to on stworzył, w sensie on nagrał, ale ja nic, y, ja go wrzuciłem. W sensie, a dobra. A czy... I powinno być już git. Dobra. Pochodnie muszę zrobić. Ton, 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 ton. Dobra. Światłość. Ten filmik będzie krótki, to chyba już będzie koniec. Zaraz dokończę ten domek i kończę. Więc to... Yy, dobra, to już będzie koniec. <laughs> Yy, dobra, yy, krótkie cięcie zrobię. Witam po przerwie. Takiej długiej trochę przerwie. I dokończymy tą chatę i się żegnam, bo za długo ten trochę odcinek trwa już. Więc chata skończona, ząbek mi się dobija zaraz. I to więc tak. To, co wam obiecałem na początku filmiku, to jest, że chciałbym wam życzyć wszyscy e, szczęśliwych świąt w gronie rodzinnych i ogólnie, żeby się lepiej się czuli w następnym roku, jakieś mieli postanowienia. I to będzie wszystko. Cześć, na razie, dajcie lajka albo suba, jak chcecie. Nara.